Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejna odsłona trendu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Oczywiście ja wiem, że wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, ale co najmniej połowa społeczeństwa na świecie nie interesuje się trendami, nie wie w ogóle, co jest modne i ma to centralnie gdzieś. Nie okłamujmy się. Jest niewielka y, grupa fanatyków, którzy żyją z mody, więc się interesują. Ale tak naprawdę przeciętnego człowieka to kompletnie nie interesuje. Co więcej, te wszystkie fantastyczne, cudowne trendy, tak jak powiedziałam w zeszłym roku, skończą tylko i wyłącznie w Zarze, w Bershce i co tam ona wypuści, coś, co będzie stylizowane i w tym będziemy chodzić, ponieważ tak naprawdę niewielki procent osób, czy nawet i młodzieży, chce kombinować. Bo y, tegoroczna moda, jak już powiedziałam, to jest kombinowanie. Długie spodnie na to krótkie spodnie, długie spodnie na to y, spódnica. Niestety przeciętny człowiek na ulicy nie założy, nie odważy się założyć spódnicy na spodnie, chyba że będzie to Hindus, to, a dokładniej ko- kobieta z Indii, bo tak się tam chodzi. Więc nie okłamujmy się, tak naprawdę my sobie tylko tu, to jest taka polemika akademicka, co jest modne, co pół roku co jest modne. Ale dlaczego mamy sobie nie porozmawiać? Przecież jest to ładne, kolorowe, czasami przesadzone, jak u niektórych projektantów haute couture, że tego się kompletnie nie da nosić, a jak zakładają to celebrytki na Met Galę, to je po prostu dziesięć osób prowadzi, bo się w tym zupełnie nie da poruszać. Dobra, skórzany look. W sumie co sezon jest skórzany look modny, ale w tym roku, tak jak i w poprzednim, motorowy look, skórzany look i skóry kolorowe, ale niekoniecznie w kolorach, na przykład w różach. Bardziej jeżeli już to jakieś brązy, ewentualnie wstawki motorowe. Dobra, ja mam tutaj buty motorowe Harley Davidson, więc jest to ewidentnie styl motorowy. Spodnie skórzane, kurtka skórzana i co więcej, takie oto obcisłe koszulki zapinane, czy bluzeczki obcisłe, czy jak to zwał, tak zwał, na zameczki z góry na dół. Z tego co pamiętam, to chyba Stella McCartney proponuje. Ale dzisiaj zajmiemy się butami. Szybko, co jest mniej więcej modne, bo tak naprawdę każdy projektant pokazuje zupełnie co innego.
Buty yy, ozdobne, buty wręcz biżuteryjne. Yy, jeżeli nawet na obcasie, to ze z łańcuszkami. I a propos, łańcuszki są wszędzie. Łańcuszki są, jeżeli chodzi o, tak jak na przykład u Stelli McCartney, jako bluzeczka łańcuszkowa, na butach, na torebkach łańcuchy i na paskach do spodni. Więc ogólnie łańcuchy w tym sezonie są wszędzie, łącznie z butami. Zresztą te łańcuchy już są od kilku sezonów, zwłaszcza na klapkach sprowadzanych z Chin. Dobra, więc biżuteryjne buty. Buty po angielsku kitten heels, bo <laughs> za moich czasów mówiło się y, kaczuszki, to znaczy buty z niziutkim, króciutkim obcasikiem. Może być również y, wydłużany y, przód, bez, bez problemu wydłużany przód przy tym maleństwie z tej strony. I może być też w takiej ekstremalnej odsłonie kitten heels i jeszcze w dodatku but biżuteryjny z cekinów. Cekiny są super modne na dzień i na noc. Super modne w tym sezonie będą buty Pumy, tak zwana samba. Ja samby nie mam, y, młoda celebrytka, żona zresztą y, Justina Biebera, Justin Bieber, po ojcu Justin y, chyba Bobrzański czy Bibrzański, coś takiego, y, żeby nie było z polskiego, więc jest Bieber, ale pamiętajmy, korzenie ma polskie, więc pomimo że y, śpiewa jakby sobie przysiadł, to jednak młody ma korzenie polskie, więc go wspierajmy. Żonę ma celebrytkę, która go pociągnie za uszy zupełnie do góry, bo po prostu cały świat młodych ludzi show biznesu oszalał. W czym się pokaże że młoda żona Justina Biebera, w tym nie patrząc na skutki, na przykład majtki, tylko wyszła w majtkach, więc oczywiście wszyscy chodzą teraz nagle w majtkach, chociaż ja się nie spotkałam z nikim, kto by w zimie wyskoczył w majtkach w Krakowie, ale nagle wszystkie instagramerki, youtuberki pokazują, że chodzą w rajtkach i w majtach wysokich. No dobrze, więc wracamy do tej samby. To nie jest samba. One są, nie są super czyste, ponieważ są kilka dni temu kupione w Ciucholandzie. czternaście złotych, dokładnie czternaście złotych Puma. Nie jest to też samba, bo samba jest bardziej halówką. Yy, to jest Clyde. Tak, to jest Clyde, ale czternaście złotych, więc pozwoliłam sobie kupić w Ciucholandzie. Będę super modna, nie wydając bajońskich kwot. Podobno już niektóre youtuberki sprawdziły. Wersja samba jest już niedostępna na całym świecie. Wykupiła się, ponieważ żona Biebera pokazała się w butach Pumy. Jestem ciekawa, ile Puma jej zapłaciła za to. Ja zapłaciłam czternaście złotych. Muszę je tylko po prostu umyć i są bardzo podobne.
Więc to będą buty sportowe jak najbardziej zbliżone do tych z lat osiemdziesiątych, siedemdziesiątych. I takie są trendy. Podobno gumiaki. No najlepiej, żeby były kolorowe. Nie pamiętam już, która Dolce Gabbana, czy któraś z firm, czy Gucci pokazał zielone gumiaczki. Ja mam zielone gumiaczki kupione w Ciucholandzie y, z jakiejś y, norweskiej albo duńskiej firmy Jacobsen. Więc y, jestem i trendy, bo są zielone i są gumiaczkami, a przy okazji są y, bardzo fajne. Więc jestem trendy, nie muszę kupować, przypuśćmy, tak jak od kilku sezonów są w C C buty, gumiaki Jennifery, które są prawie że jeden do jednego z Chlo, czy Chlo? Celine? No, z któryś z tych firm są jeden do jednego prawie. One sobie leżą, bo są cały czas po, po sto ileś złotych, ale myślę, że wreszcie je sprzedadzą, jak są bardziej trendy w tym sezonie. W tym sezonie Anglicy na to mówią Mary Kate. Nie wiem dlaczego, ja sobie tutaj nawet spisałam. Nie, przepraszam, Mary Jane, tak się ten rodzaj buta nazywa u nich. Ja nie wiem, jak się u nas fachowo ten rodzaj buta nazywa. To są takie buciki. Nie wiem dlaczego tak. Takie przeważnie yy, Chanel albo Dior takie przeważnie miał od kilku sezonów wokół kosteczki, ale Mary Jane tak naprawdę powinna mieć w tym miejscu yy, paseczek, więc takie buciki będą modne. Będą super modne baleriny. Wiem, że te Mary Jane y, widziałam w Zarze w, nowym, w nowej odsłonie. Takie jak się kupowało dwadzieścia trzydzieści lat temu, y, takie obuwie pseudosportowe, tak jakby trochę do tańca, y, Czes ze Czech, tak, bo wtedy jeszcze była Czechosłowacja, się sprowadzało, tutaj miały taką gumeczkę, to te buty są super modne. Balerinki będą super modne, zresztą jak co sezon, ale w tym roku, roku będzie po prostu renesans. W tamtym roku pokazała firma Miu Miu takie balerinki tutaj tak jakby faktycznie były puenty tutaj robione z przodu. No więc to będzie kolejny super modny yy, yy, rodzaj buta. I z tego co panie pamiętacie, ja je kupiłam za trzydzieści pięć złotych, skórzane w halfprice, nie w halfprice, T K Maxx, nieważne, w którejś z tych firm. O, i tego rodzaju buciki również będą modne, bo jest kitten heels i przód mają do szpica. Nawet kolor jest super modny, bo się mieści w trendach, jak już kiedyś pokazywałam, baby corn czy coś w tym stylu. Super modne.
Super modne będą również srebrne buty, obojętnie czy lofersy, czy każdy rodzaj innego buta, jak to, jak to niektórzy mówią, żywe srebro, ale jak najbardziej to matowe, chyba nawet bardziej jest modne niż to takie faktycznie czyste srebro. Będą modne lofersy, obojętnie czy, tak jak tu pokazałam, płaskie, to znaczy zwykłe klasyczne lofersy, czy lofersy na gumie, nadal będą modne i mogą być lofersy z ozdobami z przodu. Jeszcze pokażę jeden rodzaj Kitty Heels. I tego rodzaju szanelówki również będą modne. Oczywiście one są zawsze modne, ale będą w tym sezonie modne i również szpice będą bardzo modne. Bardzo modne w tym sezonie, co była, byłam zdziwiona, ale faktycznie na pokazach się pojawiają buty bez przodów. Znów są modne buty bez y, przodów, czyli tutaj wyciętymi paluszkami. Ja mam ciekawy fason y, z, z włoskiej firmy, kupiony zresztą jeszcze na Placu Żydowskim. Wieki, wieki temu były bardzo drogie, jak na, jak na buty, powiedzmy, że z drugiej ręki. Są świetne, jest skóra, jest tutaj mięciutka skóra. Fantastyczny model, więc znów te buty, obojętnie czy kozaki, czy tak jak te do kostki, czy w ogóle, nie wiem, jakieś takie płaskie, bo też robią bez palcy. W ogóle ciekawe kształty butów będą modne. Czym bardziej dziwne, tym lepsze. Przyniosłam sobie więcej butów, bo się okazało, że jednak mam znacznie więcej trendów. W tamtym roku kupione w Stradivariusie. Również będą nadal modne, zwłaszcza jeżeli będą miały tutaj osobną gumeczkę na duży palec u stopy. Niski obcasik, różowy kolor, nadal modny, tyle że w troszeczkę innym odcieniu, nie tym yy, z Valentino, ale nadal modny różowy. Również takie, które kupiłam sobie w tamtym roku na wyprzedaży w Mohito, jak najbardziej się wpasowują. Mamy Kitten Heels, mamy przód jako japonkę i w dodatku jeszcze wokół kostki. Super modny fason. I tutaj niby baletki czy Mary Kay. Nie, przepraszam, Mary Jane, cały czas zapominam. To jest na wyprzedaży w tamtym roku kupiona w Kazarze. Tutaj wokół kostki wiązane do szpica. Wszystkie formy zachowane, bo również buty wiązane, łącznie z tym, że wiązane są do samego, do samego kolana, również są modne. Więc w tamtym sezonie kupiłam mnóstwo butów, które w tym sezonie są nadal super modne, wszystkie kupione na wyprzedaży.
I te kupione również na wyprzedaży w C C Ginorossi w tamtym roku. Super modny fason Stella McCartney. Tu chodzi o ten przód, o ten wystający tutaj gzymsik, tak bym to nazwała, i ten, ten, ta część trzymająca nogę i obcasik dziwny. Takie buty bardzo podobne do tych Stella McCartney pokazała w swoim pokazie, więc ja jestem wręcz przeszczęśliwa, bo mam dwa, dwa kolory takich klapeczek i jestem lub będę jak najbardziej trendy, oczywiście wtedy, kiedy będzie już ciepło na, na zewnątrz. Super! Yy, yy, mnie niestety yy, obtarły, ale rozchadzam je cały czas w domu, więc mam nadzieję, że się wystarczająco rozbiją do, no, do czasu ciepłych dni. I kolejny modny fason, oczywiście wspomniane już część, wcześniej buty motorowe. To są takie najczęściej y, powtarzające się motywy butów na wybiegach, ale oczywiście, tak jak mówię, że każdy z projektantów wypuści swoje, swoje rodzaje butów, więc to już zależy tylko od naszego portfela i od tego, co lubimy. Ja teraz Państwa zaproszę na tak zwane, jak się to mówi, Go Shopping with Me, do polskiego, krakowskiego butiku na ulicy Szewskiej i tam można znaleźć wiele propozycji butów, które są lub będą, no albo już są trendami dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Więc jeżeli szukacie, panie, butów na faktycznie stricte trendy, to w tym sklepie można znaleźć i dlatego Was zapraszam do spaceru po tym sklepie. Mają nie tylko buty, ale mają i torebki, i odzież. Nieważne. A dlaczego pokazuję? Ponieważ tak naprawdę wszyscy skupiają się na galeriach. W Polsce jest taki trend, że na galeriach. Na zachodzie galerie są daleko, daleko za miastami, a outlety są, tak jak na przykład pod Wiedniem, siedemdziesiąt kilometrów od Wiednia. Więc tak naprawdę sieciówy przejęły władanie nad naszymi gustami i portfelami w naszych miastach. A nie zauważamy, że wokół nas jest mnóstwo małych sklepików, które naprawdę posiadają unikalne i niewielkie ilości, niewielkie, krótkie serie y, ubrań lub butów lub torebek, które są jak najbardziej trendy, przypuśćmy y, wiosna, lato dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zapraszam. I mamy piękne biżuteryjne buty, a obok lofersy. Nie są w moim stylu, ale jak widzicie, panie, i łańcuchy są, i kolory, i wężowa skórka. A, i zapomniałam, że kolejnym trendem bardzo modnym będą kowbojki wszelkiego typu i również y, zwierzęce wzory i y, y, wzory i o, lofersy, ale na obcasie.
Te też będą super modne. O, i klapeczki, z, o, które obok są. Tutaj są buciki, powiedzmy, że lofersy bardzo eleganckie. No, ja jeszcze może niekoniecznie, ale jeżeli oglądają osoby, które czują się już w takich klimatach, to jak najbardziej. Łańcuchy, łańcuchy, skórka pseudo z krokodyla, super modna i na torebkach, i na butach, i podniesione, podniesiona tak zwana słonina, przynajmniej ja tak mówiłam dawno temu, że na słoninie są buty, łańcuchy i obok jest wężowa skórka i tutaj również są na platformie buty i jeszcze w dodatku zapinane wokół y, kostki. No jak widzicie, panie, bez problemu można znaleźć w tym sklepie mnóstwo ciekawych fasonów i modeli, kolorów. Zobaczcie, panie, te wszystkie szpilki przepiękne, modne i fasony, i do szpica, i wzorki modne, tak zwana ta skóra krokodyla czy wężowa. Tutaj balerinki, też w ciekawych kolorach, tak jakby malowane, a takie dziwne printy na ubraniach również się pojawiają, tak jakby malowane. I tutaj worki w dziwnych konstrukcjach. I te torebki są, ym, wielokrotnie pokazują się w kolekcji Bottegi Venety. Właśnie takie wory o dziwnych kształtach, srebrne kolory również. Więc jak widzicie, panie, można ciekawe modele butów znaleźć w tym sklepie. I tutaj jeszcze na przykład zimowe, również modny fason i w tamtej zimy, tak zwane pikowane. Pikowane torebki w tym sezonie bardzo będą modne i tutaj yy, akurat tam w rogu była taka właśnie duża pikowana torebka, super modna w tym sezonie. Buty też pikowane, tak jakby puchowe. Tutaj większe torebki, duże torby będą bardzo modne w tym sezonie i na górze również była pikowana. Tutaj kożuszek w kolorze niebieskim, bardzo modny w tym sezonie, żółty kolor bardzo modny w tym sezonie, a tutaj pseudo płaszczyk Max Mary w ciekawym, jasnym kolorze różowym i ten kolor różowy również pojawia się u projektantów. I takie torebeczki tak jakby włochate zimowe też w kolekcjach się pojawiają bardzo często. I tutaj w polskim sklepie na ulicy Szewskiej bez problemu można znaleźć prześliczny pseudo sztuczno, sztuczna, sztuczna skóra, ale kożuszek. Fantastyczne, fantastyczne kolory i fantastyczne wzory. Proszę, buty super, no już bardziej ozdobnych to już nie można. Super modne w, w tym sezonie, naszpikowane. Mniejsza wersja dla mniej odważnych, a ta wcześniejsza dla super odważnych. Tutaj dla jeszcze mniej odważnych skóra połączona z ozdobami tylko z tyłu.
Jeżeli ktoś jest tylko zainteresowany faktycznie stricte trend, trendami, to jak najbardziej można tutaj mnóstwo rzeczy znaleźć. A tutaj gumowce, u góry gumowce też bardzo modne, stylizowane na huntery, stylizowane na buty hmm, chyba Hermes. A tutaj pseudo Chanelka, ale bardzo ładna, bardzo ładnie wykonana. I wzór, no, w jodełkę też super modny. Torby z, y, zwierzęce wzory, również modne w tym sezonie i buty na sportowej podeszwie, nadal modne i w, również i w tym sezonie, więc myślę, że bez problemu można kupić. Tutaj ozdobne lofersy. Tak jak powiedziałam, lofersy są super modne. Tutaj z kilku różnych firm i jak widzicie panie, tutaj bardziej klasyczne wzory, tamtej bardziej fantazyjne. Tutaj mm, ps, y, torebka o znanym kształcie, ale w, w niekonwencjonalnych wzorkach i te wzorki kolorowe również będą modne. No tutaj jest z, z firma i jakaś Hispanita. Wszystko jest modne. I kolor loafers i jeszcze w dodatku łańcuch. Torebka tutaj pseudo Hermes, jeżeli ktoś lubi takie stylizowane kolorowe buty, kolorowe torebki również w tym sezonie będą jak najbardziej modne. I tutaj kobiece odmiana loafersów stylizowana na Gucci, bardzo eleganckie. Jeżeli ktoś lubi takie klimaty eleganckie, jeżeli ktoś czuje się w tym stylu, to proszę zobaczyć te bardzo ładnie wykonane i bardzo eleganckie. Tutaj torebki stylizowane, no widać było, że na znane marki, ale bardzo ładnie wykonane. I proszę bardzo, w naszym krakowskim sklepie tutaj opaski. Ja nie za bardzo już widziałam na pokazach tak pięknych opasek, ale przecież są, yy, są różne okazje. Tutaj pikowane torebki w przeróżnych wzorach i fasonach pikowane. Kwintesencja tegorocznych trendów torebkowych. Proszę bardzo, do wyboru, do koloru. Małe torebeczki, większe torebeczki. Owszem, stylizowane, bo to nawet dość dokładnie stylizowane. E, e, tak, torebki podwójne, torebki małe i jeszcze torebka, przypuśćmy, na słuchawki. Wszystko w, w tegorocznych trendach, ponieważ, tak jak już wspomniałam, wszystko musi być po dwa, więc jeżeli są dwie, dwa, dwie torebeczki razem, jest to jak najbardziej modne w tym sezonie. Oczywiście apaszki, mm, sweterki, płaszczyki, żakieciki, wszystko w trendach, to znaczy się dwukolorowe, jednokolorowe, zielony kolor bardzo modny, niebieski czy turkusowy super modny, puchówki nadal i to w dodatku jeszcze w super modnych mm, materiałów, bo błyszczące i w dodatku jeszcze bardzo ciekawe y, pikowania, nie, niestandardowe tylko kwadratowe, ale również i okrągłe.
Więc proszę bardzo jeszcze raz, piękne wykonanie, piękna skóra, blisko centrum, ulica Szewska, jak sama nazwa mówi, powinny być sklepy z obuwiem, powinni być szewcy. Niestety zostały tylko dwa sklepy czy trzy sklepy z butami. Szewców już nie ma niestety, ale jak Panie widzicie, w tym sklepie bardzo eleganckie i bardzo ładnie wykonane obuwie. Nie powiem, żeby było super tanie, ale są to ceny zbliżone nawet już do sieciówkowych, bo w sieciówkach również ceny są bardzo wysokie, a tutaj jest przynajmniej skóra i to jest bardzo ważne dla naszych stóp, żebyśmy chodzili w, w obuwiu skórzanym. Przed chwilą był bardzo ciekawy obcasik, również biżuteryjny, tutaj elegancki, stylizowany, ale przedziwny, fantazyjny obcasik. Bardzo mi się te buty podobały, zastanawiałam się nad nimi. Przez ten fantazyjny obcas, przody również ładnie wycięte. Tutaj ten przód wy, wysmukla nogę, ponieważ jest dłuższy z przodu, jak już to kiedyś w filmiku mówiłam. Więc po raz kolejny zapraszam na ulicę Szewską. Bardzo ładny, kolorowy sklep, zachęcający również moda męska, to znaczy buty męskie, torby męskie, wszystko skórzane i bardzo ładnie wykonane. Producent obuwia Hispanitas, a butik nazywa się Latona, blisko rynku głównego, ulica Szewska. Ja mam nadzieję, że się Paniom podobał filmik, że być może pokazałam tak bardziej bliżej niż tylko na pokazach mody, że ta moda z tych wielkich pokazów jest blisko nas, tylko musimy czasami poszukać ją w takich miejscach, gdzie zupełnie nam się nie wydaje, że tam mogą być takie fajne, ciekawe buty czy torebki. A dlatego, że jesteśmy niestety przyzwyczajeni do tego, że jedziemy do galerii, chodzimy tam i bierzemy to, co jest, nie mając świadomości, że w centrum miasta, przypuśćmy Krakowa, są, działają jeszcze małe sklepiki, e, ciekawe butiki, gdzie faktycznie e, właściciele starają się, podążają za trendami, więc nie omijajmy tych sklepików, wchodźmy do nich, bo te ceny bo może nam się wydają, że są wysokie, ale w, w Zarze buty również kosztują siedemset złotych kozaki. Więc to już nie jest ym, aż tak drogo, jeżeli but kosztuje dwieście, trzysta czy czterysta złotych, bo sieciówy również takie wysokie kwoty mają. Już nie wspomnę o tych y, innych sieciówkowych y, y, sklepach, które na przykład Mango czy y, chociażby Massimo Dutti, oni mają ceny wręcz chore. Więc zachęcam wszystkich do odwiedzania małych y, polskich sklepów, bo Właściciele naprawdę się starają, żeby było, asortyment był ciekawy i modny. Ja zapraszam na ulicę Szewską, bo jest tam kilka ciekawych sklepów, nie tylko ten z obuwiem.